Oczekuję, proszę pana, zapłaty za ciężką pracę. W pocie czoła, że tak powiem, w glinie, w błocie i prosiłbym właśnie o zapłatę. Ja tylko żądam zapłaty za ciężko zarobione, za ciężką pracę, którą wykonałem wiosną.
Mhm. Mhm. Mówi pan, wychowuje pan 10 dzieci, tak?
Wychowuję 10 dzieci. Jestem ojcem 10 dzieci.
Mhm.
I z czego 7 jest oczywiście najmłodsze ma z 2001 roku syn.
A najmłodsze ile ma lat? Mhm. Czyli 11 lat.
11 lat.
11 lat w tym roku.
Czym się pan teraz zajmuje?
Proszę pana, jestem, że tak powiem, rolnikiem o powierzchni 0,5 hektara przeliczeniowego.
Mhm.
Także jestem, właściwie nie mam żadnych źródeł. Znalazłem się w bardzo ciężkiej sytuacji w związku z tym, ponieważ w ubiegłym roku nie tylko Matmaster nie zapłacił mi pieniędzy, ale firma w Tarłowie, gdzie obok również o nazwie Sobczyk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mówiłem wcześniej do wójta, to jest konkretnie w lipcu
Tamtego roku, tak?
A wójt wtedy już, czy gmina już wtedy rozliczyła się z tą firmą Matmaster?
ubiegłego roku. I wrócę do tego. W lipcu wyłożyłem panu wiceprzewodniczący, który mieszka na ulicy Krakowskiej i tak samo wójt, stali się rzecznikami, powiedzmy sobie, pana Mateusza Masternaka, Matmaster.
Mhm.
Raczej występowali już przeciwko mnie.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Czy mówi pan, że pana wójta dzisiaj nie ma już w urzędzie? Był rano, potem jak pana wyrzucono z urzędu, to już go nie ma, tak?
Był rano, później z przerwami, o godzinie 13 z urzędu jeszcze to nie było, żeby mnie wyrzucono, natomiast chciał mnie pan wójt wyprosić z korytarza, ale ja odmówiłem.
Mhm, mhm.
Przy czym tutaj demonstrowałem przed oknem pana wójta i pan wójt widocznie zgłosił to na policję i pan komendant.
No co ja mogę powiedzieć temu panu? Ja nie jestem w stanie jako wójt gminy pomóż i przewiduję, że na 103 gminy żaden wójt by nie był w stanie tego problemu jego rozwiązać. Ja nie kwestionuję, że on nie ma racji i nie moja jest w tym ocena, po prostu. No tyle mogę powiedzieć tylko tyle, że droga prawna gdzieś jest po prostu i na tą drogę prawną powinien iść. No nie może iść, bo sobie kosztów tylko może narobić, bo on na sesjach Rady Gminy też mówi, że złodzieje po prostu, oszuści wszyscy są łącznie z sądami. No to jeżeli on się tak wypowiada, no to jeszcze nie daj Boże, żeby człowiek chciał, że tak się odzywa w urzędzie, na sesji Rady, no to jeszcze kłopotów by sobie mógł narobić i finansowych. Dosyć jest, przewiduję, że jest w bardzo trudnej sytuacji.
Będzie, jeżeli ten pański protest dzisiejszy nie odniesie skutku żadnego. Dalej zamierza pan jakoś
Oczywiście będę strajkował do